Na pierwszy rzut oka nic się nie dzieje. Samoloty latają, dzieci chodzą do szkoły, sklepy są pełne. Wydaje się, że wojna toczy się gdzieś daleko, za naszymi granicami. Ale w ostatnich latach coś się zmieniło. Zaczęły pojawiać się pożary, niby przypadkowe, a jednak dziwnie zsynchronizowane. Strony internetowe ministerstw zaczęły ogłaszać rzeczy, których nikt nie zatwierdził. Firmy logistyczne dostawały tajemnicze paczki, a samoloty traciły sygnał nawigacyjny nad północą Europy. Ktoś nie chce nas zaatakować wprost. Ktoś chce nas zmęczyć, skłócić, wytrącić z równowagi. Ten ktoś to Rosja. Dziś Kreml nie potrzebuje armii, żeby prowadzić wojnę. Wystarczą ludzie, boty, kabel światłowodowy, paczka z podejrzanym ładunkiem albo dobrze sformatowany fake news. Wystarczy wywołać chaos, a potem patrzeć, jak system sam zaczyna pękać. W tym materiale pokażę, jak ta nowa wojna wygląda naprawdę. Nie od strony wielkiej polityki, ale z poziomu ulicy, szkoły, internetu. Zajrzymy do Niemiec, krajów bałtyckich, do Polski. Prześledzimy konkretne przypadki sabotażu, cyberataków, prowokacji i dezinformacji. I spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, które coraz trudniej zignorować. Czy to jest jeszcze wojna hybrydowa, czy może już zupełnie nowy model konfliktu, który rozgrywa się tuż obok nas? Ja nazywam się Ligia Łubgan-Wolak, a to jest Krótka Forma. Zajmujemy się faktami, nie domysłami. Korzystamy wyłącznie ze sprawdzonych, międzynarodowych źródeł, raportów NATO, analiz instytutów badawczych, danych unijnych służb bezpieczeństwa i dziennikarstwa śledczego. Bo tylko mając wiarygodne informacje i rozumiejąc mechanizmy tej wojny, możemy się przed nią skutecznie bronić. Jeśli to dla Ciebie ważne, proszę o subskrypcję i łapkę w górę. A teraz zapraszam na materiał. Jednym z najbardziej znanych przykładów wojny informacyjnej jest tak zwana operacja Doppelganger. Cel? Sianie prorosyjskich narracji w zachodnich krajach. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku francuscy internauci zaczęli masowo udostępniać szokującą wiadomość. Ministerstwo Obrony ogłosiło mobilizację. Strona wyglądała jak oficjalna, identyczny układ, logo, ale jest jedna zasadnicza różnica – treść, bo pojawia się na niej komunikat o wysyłaniu młodych ludzi do walki na Ukrainie. Ludzie dzwonili do redakcji, do urzędów, rodzice panikowali, media spekulowały. Dopiero po kilku godzinach francuski rząd zdementował wszystko i jasno wskazał winnego – Rosja. To nie był wyjątek, takie akcje pojawiają się coraz częściej. Rosja nie potrzebuje już radia ani gazet. Dziś wystarczy strona, kilka botów, fałszywe konta i chaos gotowy. Powstają portale łudząco podobne do znanych mediów, te same kolory, nazwiska dziennikarzy, tylko treść inna.
Ukraina sprowokowała wojnę. Winne temu jest NATO, Rosja tylko się broni. To przykłady. Te teksty są potem kopiowane, wrzucane do sieci, czasem przez boty, czasem przez zwykłych ludzi. Po inwazji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to zjawisko tylko przyspieszyło. Tysiące fałszywych kont wrzucały komentarze, prowokowały, rozsiewały gniew, strach i wątpliwości. Celem było jedno – podważyć zaufanie do własnych rządów i osłabić wsparcie dla Ukrainy. Unia Europejska mówi o tym wprost. To skoordynowane działanie rosyjskich służb. Nie oddolna partyzantka w sieci, ale element większej strategii. I choć nie ma tu rakiet, skutki są realne, bo kiedy ludzie przestają wierzyć mediom i instytucjom, państwo staje się bezbronne. O to właśnie im chodzi. To nie chaos, to plan. Tylko że wojna informacyjna to dopiero początek, bo coraz częściej Rosja przestaje tylko mówić i zaczyna podpalać. Dosłownie. Maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. Warszawa. Płonie hala targowa na Marywilskiej. Przez cały dzień media pokazują tylko jedno. Morze ognia, czarny dym, dramat przedsiębiorców, którzy stracili wszystko. Najpierw mówi się o zwarciu, ale szybko potem o celowym podpaleniu i że to nie przypadek. Kilka dni wcześniej podobny pożar wybuchł w wileńskim sklepie IKEA, a w czerwcu czeska policja zatrzymuje ludzi podejrzanych o próbę podpalenia miejskich autobusów w Pradze. Tych samych, które codziennie wożą dzieci do szkoły, seniorów na badania. W tle pojawiają się znane schematy, fałszywe tożsamości, kontakty z rosyjskim wywiadem, dyplomatyczne przykrywki. W śledztwach ślady prowadzą ponownie do Moskwy. Wkrótce paczki z ładunkami zapalającymi trafiają do centrów logistycznych między innymi D H L-u. Jedna zapala się w Niemczech, inna w Anglii, wszystkie miały lecieć za ocean. Równolegle niemieckie służby informują, Rosja planowała zamach na szefa koncernu Rheinmetall, producenta broni dla Ukrainy. Miejsca są różne, metody też, ale cel ten sam. Infrastruktura, logistyka, symbole codziennego bezpieczeństwa. Tu nie chodzi tylko o straty, tu chodzi o przekaz. Patrzymy, działamy, możemy uderzyć, kiedy chcemy. To już nie są tylko wojny na komentarze, to realne zagrożenie, ogień. A jeśli Rosja może podpalić hale, wysłać ładunki wybuchowe, planować zamachy, to co jeszcze może i kto jej w tym pomaga? Odpowiedź może być bliżej niż myślimy, bo czasem wystarczy telefon czy dostęp do informacji, których nikt nie powinien udostępniać. Czasem to zwykły człowiek siedzi na peronie, robi zdjęcie wojskowego transportu, wygląda jak każdy, mówi po polsku, ma rodzinę, pracę, ale obiektyw telefonu zawsze skierowany w jedno miejsce.
Na Łotwie zatrzymano dwóch mężczyzn, którzy przez tygodnie śledzili ruchy wojsk NATO. Dziś wiadomo, pracowali dla rosyjskiego wywiadu. Ale w Polsce siatka była większa. szesnaście osób w różnych częściach kraju obserwowało transporty z pomocą dla Ukrainy. Niektórzy planowali nawet sabotaż, w tym wykolejenie pociągów. W osobnym śledztwie oskarżono mężczyznę o udział w spisku na życie prezydenta Zełenskiego. Miał przekazywać Rosjanom dane, które mogły pomóc w zamachu. W Niemczech służby ujawniły próby infiltrowania Bundeswehry. Dwóch mężczyzn z podwójnym obywatelstwem miało stały kontakt z rosyjskim wywiadem. W Wielkiej Brytanii Royal Navy śledziła rosyjski statek Jantar, oficjalnie badawczy, a w rzeczywistości pływał wokół podmorskich kabli i światłowodów. Mapował infrastrukturę, sprawdzał jej rozmieszczenie, może przygotowywał coś więcej. To nie przypadki, to strategia. Rosja chce wiedzieć, jak działają nasze państwa w czasie pokoju, by w kryzysie uderzyć precyzyjnie. I bardzo groźne jest to, że często nie zwracamy na to uwagi. A ta wojna wcale się nie kończy. Ona po prostu zmienia miejsce. Z ulic i torów przenosi się do kabli, serwerów, systemów. I właśnie tam, bez jednego strzału, może zatrzymać całe miasto. Na początku to wygląda jak zwykła awaria. Zgasną światła, samolot traci G P S, pociąg staje w polu, bankomat nie wypłaca pieniędzy, infolinia milczy. Zdarza się, myślimy. Ale kiedy to samo dzieje się jednocześnie w kilku krajach, trudno uwierzyć w przypadek. Grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Podmorski kabel Estlink dwa łączący Finlandię z Estonią przestaje działać. Kilka dni później nurkowie znajdują ślad po przeciągniętej kotwicy. I nie zostawił go kuter rybacki, zostawił go rosyjski tankowiec z tak zwanej floty cieni. W tym samym czasie nad północą kraju samoloty tracą sygnał G P S. Finnair zawiesza część lotów. Fiński rząd nie owija w bawełnę, wskazuje Rosję. W Estonii celem staje się ośrodek badawczy współpracujący z NATO. Rosyjscy hakerzy atakują jego serwery. Te przetrwały, ale to sygnał. Rosja testuje ich odporność. W Niemczech kolejne cele. Firmy z branży zbrojeniowej, lotniczej, I T, włamania do systemów wówczas partii rządzącej S P D. Za atakiem stoi grupa powiązana z rosyjskim wywiadem. A w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, dokładnie w dniu otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, dochodzi do podpaleń przy torach sieci T G V. Nie ma ofiar, ale chaos jest natychmiastowy. Opóźnienia, ewakuacje. W każdym z tych przypadków chodzi o to samo. Nie o zniszczenie, ale o niepewność, niepokój. Rosja testuje, jak długo będziemy udawać, że nic się nie dzieje. Bo kiedy przestaje działać świat, do którego przywykliśmy, Zaczynamy się bać, a w strachu najłatwiej uwierzyć, że nikt nie panuje nad sytuacją. I właśnie o to im chodzi. Nie o atak, a o zwątpienie. Ale to wciąż nie wszystko, bo w tej wojnie nie chodzi już tylko o sieć czy transport. Chodzi o coś znacznie głębszego, o fundamenty, na których opiera się Zachód. I właśnie temu przyjrzymy się w ostatniej części. Jak Rosja wykorzystuje każdy z tych ataków, byśmy zaczęli odwracać się nie od niej, tylko od siebie nawzajem. Im dłużej patrzymy, tym wyraźniej widać, że to nie są pojedyncze incydenty. Ani pożary, ani cyberataki, ani fale dezinformacji nie dzieją się przypadkiem. To elementy jednej układanki, złożonej, zmiennej, ale dobrze przemyślanej. Każdy ruch ma znaczenie, nawet jeśli z pozoru wygląda jak przypadek. James Appathurai, wysoki urzędnik NATO odpowiedzialny za reakcję sojuszu na tego typu zagrożenia, mówi wprost. Celem tych działań jest wywołać polityczny chaos i osłabić nasze wsparcie dla Ukrainy. I rzeczywiście, wystarczy spojrzeć. Tu zakłócenia sygnału, tam podpalenie hali, gdzie indziej atak na partię rządzącą. Na pierwszy rzut oka to drobiazgi, ale razem budują coś groźniejszego. Poczucie, że świat się rozjeżdża. Wtedy pojawia się zmęczenie, zaczynamy szukać winnych w politykach, mediach, sąsiadach i Rosja właściwie może przestać działać, bo zaczynamy robić to za nią. Dlatego to, z czym mamy do czynienia dziś, nie przypomina już klasycznej wojny hybrydowej. To coś bardzo podstępnego. Wojna, która nie wybucha, tylko się wślizguje. Między wiadomości a komentarze, między przerwy w dostawie prądu a sondaże wyborcze. Rosja prowadzi wojnę na wielu frontach i żadna granica jej już nie powstrzymuje. To już nie wojna hybrydowa, to wojna pełzająca. Pytanie, kto wygra, my czy Kreml?